O, króliczki jesteście. Aha. Laila, jesteś gotowa?
Tak, Ryan, gotowa.
Prezent w szafie, ale po kolei.
Balon, jak miło.
Skórzane szorty dla ciebie. Będziesz w nich wyglądać bombowo.
No Ryan, one są za krótkie. Jestem szkolną dziennikarką i prawą ręką nauczyciela Majka. Nie mogę nosić takich w szkole.
Oh my god. Laila, jak ich nie założysz, to się obrażę. Naprawdę się obrażę.
Dobrze, Ryan, przynieś te spodenki i założę je. Ale potrzebny mi top.
Spokojnie, jaki znajdę.
Gdzie?
U króliczków.
No to szukaj.
Ej, nie dotykaj szafek cheerleaderek. Laila, oto topik. Maskotko, miałeś dziewczynę? Jak miałeś, to zrozumiesz. Przymierz.
Mam nadzieję, że cheerleaderki króliczki nic mi nie zrobią. Idę się przebrać.
Laila, czekam. Jestem taki szczęśliwy. Nie jesteś szczęśliwy, tylko oszalałeś. Nie wiesz, że nie wolno grzebać w szafkach cheerleaderek? Co dopiero brać im rzeczy. Maskotko, będąc zakochanym robi się różne rzeczy.
Chociaż zostawcie napiwek, ostatnio przestaliście zostawiać. Przestaliśmy zostawiać, bo ostatnio w tej kawiarni nic nam nie smakuje.
Zgadzam się, Gigi nie przyszła do szkoły, bo boli ją brzuch po latę.
Dobrze, będziemy starać się bardziej.
Dobra, nie najeżdżajcie na pizzę, normalną latę zrobiła. Proszę.
Browasty. Dzięki, browasty.
Widzieliście, można być miłym.
Tak, no jasne, zostawiłeś napiwek. Raz, dwa, trzy. Chłopcy, patrzcie, mamy nowe ubrania. Jak wam się podobamy?
Kev, a gdzie wow?
Dima, a czemu nic nie mówisz?
Wow.
Kochanie, podoba ci się?
Tak.
Dima, no i?
Sałata ładnie, ale chyba zapomniałeś, że już się nie spotykamy.
Oj, Dima, przestań marudzić. Zakochałeś się we mnie. Może nadal kochasz Dianę, ale ja jestem fajniejsza.
Idź po zamówienie, dziewczyny przyszły. Dużo zjedzą.
Dobra, tu masz napiwek.
Ice, zrób nam dwie herbaty.
Z miętą musimy się uspokoić.
O, przyszły żaby, histeryczki.
Nie przejmuj się żabami, Julie. Pizza mi dała całusa. Jeszcze jedną latę, proszę.
Ty, browasty, chcesz pocałunku od pizzy? Bóg cię opuścił. A niech to, czuję, że tracimy koszykarzy.
Może musimy się zmienić, króliczki ciągle się zmieniają.
A masz gotówkę?
No mam, ale muszę kupić mokre chusteczki.
Jakie mokre chusteczki? Potrzebujemy nowych ubrań. Gotowe, Kitty.
Gotowe, Kitty.
Możecie mi powiedzieć, o co chodzi? Czemu jesteśmy takie różowe? Kitty, nie rozumiesz? To zemsta na koszykarzach. Kitty, powiedz mi, to dla ciebie fajne, gdy twój Timur ściska się z żabami?
Zrobiłyśmy im to wczoraj i byli naprawdę zaskoczeni. Byli po prostu w szoku.
Sądzicie, że Timur też będzie w szoku? I może zerwie z żabą? Kitty, nie mamy zamiaru zmuszać koszykarzy do opuszczenia żab i powrotu do nas. Chcemy, żeby zrozumieli, kogo stracili.
A wczoraj Max i Smiley chyba zrozumieli.
Dobra, dziewczyny, rozumiem, jestem z wami. To co, buntujemy się, różowe buntowniczki? Buntujemy się!
Buntujemy się!
Koszykarze wołaliście mnie? O, maskotka! Czekajcie chwilkę. Chodź z nami pograć. O, maskotko, chodź tutaj. Krótko mówiąc, mamy biznes. To podejrzane, czego chcecie? No wiesz, maskotko, mamy taką sprawę i chcielibyśmy, żebyś nam pomógł. Tak, porozmawiajmy o dziewczynach. Usiądź. Nie będę z wami gadał o żadnych dziewczynach. Nie no, maskotko, nie bądź taka, chcemy, żeby zespół się zjednoczył. Tak, dużo z nimi gadasz, może masz jakieś rady dla nas? No dobra, maskotko, wiemy, że jesteśmy sami sobie winni. To my się zaczęliśmy spotykać z żabami. Myślisz, że te prezenty to załatwią? Chłopaki, za waszą wtopę takie małe prezenty? Nie róbcie se wstydu. Co, masz, na myśli?
Co masz na myśli?
Jak to nam za nie nie wybaczą? To jest naprawdę ekskluzywny album. Kitty uwielbia takie rzeczy, Timur jej da i ona mu od razu wybaczy. Poprzekleja tu foteczki z Timurem, będzie fajnie. A to Mary dostanie od Maxa. Zobacz, jakie fajne naklejki. No a Dianie oczywiście dam króliczka, bo je uwielbia. Przywiesi go do torebki i będzie o mnie pamiętała. Chłopaki, próbujcie, nie jestem waszym asystentem. Chyba wtopiliśmy z tymi prezentami. A co mamy im dać, brylanty? Chłopaki, uspokójcie się, musimy wymyślić, co zrobić dalej. Musimy je odzyskać. Nie no, Laila nie przyjdzie się pokazać chyba w tych shortach, które jej dałem.
Ryan, jesteś kompletnie głupi? Co to ma być? Rozumiem, że się spotykacie i jesteście parą, ale co to jest? W co ją ubrałeś? Ona jest dziennikarką.
Jana, ja mu mówiłam, naprawdę mu mówiłam.
Laila, jesteś piękna, lepsza niż kiedykolwiek.
Dzięki, Ryan.
Ryan, jeżeli nasz dyrektor albo nauczyciel Mike to zobaczy, to po wszystkim, cały ten blask pryśnie. Co to ma być, Ryan?
Wiesz co, Jana? Mi to się podoba i Ryanowi też.
Laila, chodźmy do kawiarni. Chcę, żeby cała szkoła cię taką zobaczyła.
Chodźmy. A, a, a ja? A co ze mną?
No Jana, mamy związek, przecież rozumiesz, zadzwoń do mnie.
Chodźmy.
Jestem głupia. Jestem naprawdę głupia. Czemu pomogłam Laili spiknąć się z tym Ryanem? I teraz zostałam bez przyjaciółki. Nat, idź i zdenerwuj Ice'a. Nie, Diana, nie chcę. Nie obchodzi mnie już Ice. Poznałam fajnego faceta w internecie. Patrzcie, jaki przystojniak.
Wow!
Wow! No dobra, sama pójdę złożyć zamówienie.
Tak, Diana, idź się przejść.
Niech Dima sobie popatrzy. Ojej, chyba skręciłam nogę.
Pomóc, Diana?
Dima? Tylko żartowałam.
Chcemy złożyć zamówienie. Na co masz ochotę?
Poproszę lody bananowe.
Słuchaj, Ice, rozumiem, Nat jest twoją byłą, ale to nie powód, żeby nas nie obsłużyć. Poproszę cztery tiramisu i cztery mojito.
W porządku.
Dziewczyny, widziałyście?
Aha.
Jestem w szoku, co z Lailą?
Ona jest szkolną dziennikarką.
Tak, ale widziałyście jej top? Nat, miałaś taki sam. Aha, żmija, kupiła taki sam jak ja. Wasze mojito, tiramisu przyniosę później. A mogę prosić, żeby to Ice przyniósł nam tiramisu? Chcę, żeby on nas obsłużył.
Nat, oszalałaś.
Rozumiem, że jesteś różowa i fajna, ale Ice jest mój. Nie zbliżaj się do niego. Uuu, Nat. Posłuchaj, pizza, sama zajmę się moim byłym. Ty jesteś wolna. Słuchaj, mała, żadna z ciebie rywalka. Co ona powiedziała? Że jestem mała? Uwaga wszyscy! Chcę publicznie zwrócić się do mojej przyjaciółki, do mojej najlepszej przyjaciółki.
Oh my god!
Czeka nas minuta wstydu.
Spoko, to będzie minuta chwały. Jana, czego chcesz?
Chcę się zwrócić do mojej przyjaciółki, hipokrytki, zdrajczyni. Ona naszą przyjaźń zamieniła na miłość. Jana, powiedziałam ci, że zadzwonię do ciebie później. Wynoś się. Ups. No to chyba koniec szczurzej przyjaźni.
Mia, potrzebujemy takie rzeczy, jakie wczoraj kupiły króliczki.
Pilnie. Weźcie ręce, wypalcujecie mi ladę. A po drugie, nie ma już rzeczy, które kupiły króliczki. A niech to, co teraz zrobimy? Pomóż nam, proszę. Potrzebujemy różowych ubrań.
Bo inaczej koszykarze nas rzucą.
Musimy się ładnie ubrać, żeby zabłysnąć. Idźcie i zobaczcie, w butiku jest wystarczająco dużo różowych rzeczy.
Aha.
Wow, żaby i różowe rzeczy. Mam nadzieję, że kupią dużo. Żenia, zobacz, co znalazłam.
Uciekaj. Zobacz, jaką sukienkę znalazłam dla siebie. Obcisłą.
To co, przymierzamy?
Mia, gdzie są przymierzalnie?
Tu, ślepe jesteście czy co? Wow, niesamowicie wyglądamy w różowym.
Mam takie kształty.
Dziewczyny, zdecydujecie się na coś, niedługo mam przerwę.
Co masz jeszcze różowego?
No, jeszcze mam torebki. Będą pasować do waszych strojów.
Chcemy, chcemy. I co, już po króliczkach.
Teraz zobaczą nas koszykarze i będą naprawdę w szoku. Blondie, zobacz, co mam dla ciebie. Te wspaniałe włosy będą ci pasować.
Blondie!
Muszę je przymierzyć. Wow, niesamowicie ci pasują. Naprawdę? Żenia, bierzemy?
Bierzemy, tylko musimy cię uczesać.
No dobra, Mia, dzięki. Teraz podbijemy serca koszykarzy. Ej, żaby, bierzcie gumy. Kto dużo kupuje, dostaje gumy za darmo.
Naprawdę? Dziękujemy.
Dziękujemy. Fajnie, jak króliczki i żaby walczą o chłopaków. Dziewczyny, rozumiem, jesteśmy fajnymi różowymi buntowniczkami, ale nie wolno nam zapominać o cheerleaderingu. On jest
najważniejszy.
Dlatego teraz zmieniamy ubrania i idziemy na trening.
Są tutaj.
Hej, hej dziewczyny. Przyszliśmy tutaj przeprosić.
O, znowu ci nachalni faceci. Dziewczyny, chcemy z nimi rozmawiać?
Nie.
Słyszeliście? Nie.
Dziewczyny, dajcie spokój, przeprosiliśmy. Flirtowaliśmy z żabami, ale nie chcemy z nimi być. Kitty, ja już nie kocham Stelli i mam dla ciebie prezent.
O, to takie słodkie, kupił mi album na zdjęcia. Kitty, nie nabierz się. Nie, nie dam się. Chłopaki, potrzebujemy się przebrać.
Czy możecie wyjść z szatni?
Dziewczyna, może nie idźcie na trening. Chodźcie z nami do kawiarni albo gdziekolwiek.
Koszykarze,
zmieniłyśmy się. Co,
Co o tym sądzicie?
A niech to dziewczyny. Były w tym samym butiku co my. Chłopaki, mamy teraz cheerleadering, a żaby z wami posiedzą w kawiarni. Różowe żaby.
Powodzenia, chłopaki. Koszykarze, tu jesteśmy.
Wszystko zniszczyłyście. Dzięki wielkie. Prawie się pogodziliśmy z naszymi dziewczynami.
Czyli co, zmarnowałyśmy nasze pieniądze?
Podobają wam się króliczki w różowym, ale my nie?
Króliczki to nasze dziewczyny, a wy nie. Umawialiśmy się i tyle. Chłopaki, to co zrobimy?
Żenia, co teraz zrobimy z tym pięknym różowym?
Pojedziemy do klubu, już zarezerwowałam stolik.
To jedźmy.
To co, myślicie, że nadal mamy szansę? Szansa zawsze jest. Musimy tylko znaleźć klucz do zamka. Jakiego zamka? Ich serc!
No i co, kochani, pomyślimy o przywróceniu naszych relacji z koszykarzami. Ale na razie będziemy...
różowymi buntowniczkami!
Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, pa pa! A my zbieramy się na trening.
Pa pa!
Nat, idź zdenerwować Ajsa. Nie, Diana, nie chcę już Ajsa. Spodobał mi się taki facet z internetu.
Kelner, mamy zamówienie do złożenia.
Co ty robisz? Rozumiem, że jesteś fajna, różowa. Zapomniałam. Mia, potrzebujemy ubrań. No nie mogę. Chłopaki, musimy się przebrać na trening.
Możecie... Może...
Dziewczyny, mamy trening do zrobienia w kawiarni. Aj.
A niech to dziewczyny. Były w tym samym butiku, w którym my byłyśmy. Chłopaki, a wy...
Nie przejmuj się żabami, widziałaś, Julie, jak mnie całowała.